Hej, tu Skafi z kanału QandSgames, a to jest War Thunder. War Thunder jest darmową internetową symulacją lotniczą, dziejącą się w czasie II wojny światowej. Dzięki temu, że gra należy do gatunku MMO, możemy grać z tysiącami różnych graczy z całego świata. Gra na razie jest w trybie otwartych testów beta, więc dużo rzeczy może się zmienić do czasu, aż wyjdzie w pełnej wersji. Na chwilę obecną w grze do dyspozycji gracz ma 5 narodowości. USA, Niemcy, Rosję, Wielką Brytanię oraz Japonię. Każdy z krajów ma własne odrębne jednostki, takie jak na przykład myśliwce, ciężkie bombowce czy innego typu samoloty. Na początku gracz zaczyna z 3 slotami na samoloty. Może je dokupywać, tak jak ja tutaj dokupiłem czwarty slot na samolot. Może to dokupywać za walutę, którą zdobyła się w grze. Tutaj właśnie mamy te srebrne lwy. To jest waluta, którą zdobywałem podczas gier zwykłych. A tutaj te złote orły to jest waluta, można powiedzieć premium, którą trzeba kupić za pieniądze. Takie mikrotransakcje. Możemy zamienić te srebrne lwy na doświadczenie w poszczególnych krajach. Na przykład w Wielkiej Brytanii możemy sobie dodać tutaj trochę levela, ale można tak samo zdobyć level walcząc w grze, więc to nie jest problem. Tutaj mamy także samoloty dostępne za złote orły, czyli dodatkowe jakieś premium samoloty. One tam pewnie nie są dużo lepsze od zwykłych, tylko pozwalają na zdobycie większej ilości doświadczenia grając nimi. Okej, więc może przejdźmy do gry. Dołączyłem tutaj do wyszukiwarki bitwy zręcznościowej. Zagram Wielką Brytanią, ponieważ najlepiej podobają mi się samoloty z tego kraju. Okej, znalazło grę. W grze poza samolotami wroga oczywiście mamy do zniszczenia cele naziemne jak czołgi czy ciężarówki i artylerię wroga. I lotnisko wroga także możemy zniszczyć. Okej, już jesteśmy. Na początek zagram Spitfire'em.
Gramy w nocy. Że mamy dużo różnych map dziejących się tak jak właśnie widać w górach lub na przykład są mapy dziejące się na morzu, na Pacyfiku. Okej, tutaj lecę teraz zniszczyć mamy przeciwnika. Czyli gra już jest w toku chyba od jakiegoś czasu. Dostał. Przeciążenie. Za mocno skręciłem i przyciemniło mi ekran. Też dostałem. Okej, teraz zagramy Hurricane'em. Jest to cięższy samolot, posiadający 12 karabinów maszynowych oraz 6 rakiet. Ale za to jest wolniejszy i jest zwrotny. Jak na razie ten samolot jest chyba moim ulubionym samolotem. W górnej części ekranu na środku widać pasek taki, dwa czerwony i niebieski pasek to jest. Niebieski to jest pasek mojej drużyny. Jak dojdzie do zera, to oczywiście przegramy. Ale na razie moja drużyna prowadzi. Nieznacznie. Dobra, polecam, może zniszczę. O, mam przeciwnika.
Okej, chyba już po nim. No, skończyła mi się amunicja. Tutaj widać w lewym górnym rogu takie odliczanie na czerwono. To właśnie trzeba poczekać chwilę, żeby amunicja się odnowiła. Zależnie od samolotu to jest od 10 sekund w szybszych samolotach do około 20 właśnie w takich ciężkich jak mój. Można to przyspieszyć, kupując punkciki takie, które zdobywa się podczas walki danym samolotem. Są punkty załogi. Właśnie im więcej gramy danym samolotem, tym więcej punktów zdobywamy, przez co możemy... O właśnie, koniec już. Przez co możemy właśnie ulepszać nasz samolot. Runda wygrana. No, pomiję te statystyki, to nic ciekawego nie jest. I jeszcze pokażę Wam kwestię ulepszania samolotu. Możemy tutaj ulepszać, wybierać różne tryby amunicji, karabinów, czy to chcemy mieć bomby, rakiety, czy nie chcemy nic z tego. Amunicję tutaj tak samo możemy sobie dokupywać różną. Zależnie od tego, co nam bardziej potrzebne jest, czy tam amunicję przebijającą zbroję, czy no, różne tryby, jak to woli. A tutaj mamy rzeczy dla, no chyba dla premium bardziej, jakieś zwiększenie doświadczenia na danym samolocie i takie tam. Ej, nie to. W grze możemy ulepszać swój samolot jakimiś napisami czy coś. Na przykład wezmę ten napis. Mogę go sobie dodać tu na bok. Teraz wezmę sobie jakiś inny znaczek, na przykład tą panią. I dodam ją sobie na przykład na skrzydło. Możemy to dorobić dowolnie. Tutaj napisy i jakieś różne emblematy dostajemy podczas gry. Za na przykład tutaj jak ten. Za rozegranie 60 meczy. Czy tutaj na przykład mamy za zabicia po prostu celi naziemnych, czy różne jakieś cele na przykład.
Tutaj jeszcze dwa pozostałe sloty są dla konta premium, dlatego no nie pokażę ich, co się dzieje. Kamuflaże dla samolotu możemy odblokowywać tutaj w zakładce malowania. I tutaj właśnie za każdy kamuflaż mamy pokazane, co trzeba zrobić. Odznaczenia. Okay. No to by było chyba na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.